Nie powtórzyliśmy naszego błędu z poprzedniego miejsca, na którym spaliśmy i się zakopaliśmy, tak więc dzisiaj nocleg był na asfalcie, ale nadal w takim pięknym miejscu, że chcę Wam je pokazać, zanim stąd pojedziemy. E, mieliśmy na noc sąsiadów z Holandii. Mają naprawdę długie kamper, ale chyba ich nawet nie ma tutaj. Ach, nie wiem, poszli pewnie na jakiś spacer czy coś, bo nie wydaje się, że jest ktoś w środku. Ale już trochę czasu spędziliśmy dzisiaj na tej plaży i bardzo nam się tutaj podobało. Dużo fajnych muszelek jest. Ja to w ogóle jestem dzieckiem morza. <laughs> Na miejscówkę do samego końca prowadzi asfalt i to jest super. Takie miejscówki powinniśmy wybierać w tym sezonie tak naprawdę.
Loda.
Loda byś chciał?
De ce?
Loda.
Co? A czemu lubisz lody?
Ja jestem um, mały.
Mały jesteś? Małe dzieci lubią...
Ja jestem mały.
Ty też? I ty też lubisz lody?
Bo ja lubię taki.
<laughs> Dzieciom słoneczko uderzyło do głowy. Małe zakupy zrobione i jedziemy na naszą miejscówkę dzisiaj. Mamy nadzieję, że będzie fajna, ale widoki są naprawdę greckie. To jest miejsce, do którego chcieliśmy przyjechać.
Wow, look at that.
Ale wygląda na... Jezus Maria, to wygląda na zdewastowane. Oh my god. Co za widok. Can you show them? Wow. Co za kolory.
But uh, here it was not.
Raj na ziemi. No, była powódź ewidentnie.
Yeah.
Jest tutaj po prostu masakra. I nie wiem nawet, czy to miejsce jest otwarte, bo wygląda, jakby tutaj woda to zdewastowała. Nie wiem, nie wygląda to miejsce na otwarte. Jaki most tam jest ładny. No cóż, nie wyglądało, jakby ktoś tam był, więc postanowiliśmy tam nie zostać. Jedziemy po prostu gdzieś zaparkować na dzisiaj. Prądu mamy, więc to nie jest problem. Bardziej liczyłam na wodę, bo już tak stwierdziliśmy, że skoro jedziemy po prąd, to jedziemy też po wodę. Ale że nie ma, no to nie ma. Tak więc y, jedziemy gdzieś sobie zaparkować. W ogóle tutaj chyba latem jest Trochę turystów, bo widzę takie domki, takie wiecie, właśnie letniskowe. Letniskowe, to bym powiedziała, takie domki są porządne, ale wyglądają po prostu jak takie na wynajem latem. Fajne miejsce. Nie pojechaliśmy dużo dalej, nie wiem gdzie był ten kemping, gdzieś tam. Po prostu przyjechaliśmy naokoło i tutaj wróciliśmy. O, hej piesku! E, I tak, będziemy dzisiaj tutaj spać, zaraz obok łódki. E, Gigi się zabiera za robienie makaronu, a ja idę z dziećmi na dwór, e, żeby tutaj po prostu nie zwariowały w środku. Zojka, uważaj. Jestem ciekawa, czy słychać, jak wieje wiatr. Jest taka wichura. Wczoraj była przepiękna pogoda. Spędziliśmy tutaj cały dzień e, i naprawdę było ciepło. Krótki rękawek wystarczał, było siedemnaście stopni. E, Była, było czuć taką bryzę morską czasami, ale jak słońce dawało, to była patelnia. Em, tak, dzisiaj już stąd jedziemy, bo musimy napełnić gaz. E, wczoraj tak naprawdę byliśmy też dopełnić wodę, bo tam jest port i tam normalnie jest mnóstwo kranów z wodą. Tak więc skorzystaliśmy. W ogóle to jest takie pustkowie, tu jest taki spokój i wiecie co? Podoba nam się tu. My byśmy tutaj zostali jeszcze dłużej, em, ale niestety nie ma tutaj nic, co jest otwarte, żadnego sklepu, nic. A nam się skończyła woda pitna też, tak więc, e, no czas po prostu się udać do jakiegoś miasta albo no przynajmniej większej wioski, gdzie będziemy mogli kupić kilka rzeczy, e, i znaleźć gaz. Wczoraj poszłam tam z dziećmi i się bawiliśmy, e, na wybrzeżu i nagle zauważyliśmy, że tam jest mnóstwo malutkich krabów. Po prostu się chowały pod kamieniami, myślę, że ich były setki, jak nie tysiące. Co prawda wybrzeże tutaj jest bardzo małe, ale było ich bardzo dużo. Tam jest w ogóle druga plaża, em, ale tam są postawione takie jakby pachołki, nie wiem co tam, pewnie latem jest jakiś biznes, a, a tutaj można po prostu sobie na spokojnie usiąść. Wiatr jest przerażająco mocny, po raz kolejny w ogóle czujemy, jak nam kamperem rusza. A tam, zobaczcie w ogóle jaka różnica. My tutaj mamy aktualnie piętnaście stopni, a tam u góry możecie zobaczyć śnieg. Tam są kolejne góry, gdzie jest śnieg też, e, na samej górze, ale nie widać przez mgłę. Pierwszy przystanek nie jest daleko, bo po prostu dopełnimy sobie zbiornik wody tutaj w porcie.
Tym razem nie jedziemy do Lidla, a do jakiegoś ogromnego marketu, bo liczymy na to, że tam znajdziemy dobrą kawę i wielkie butelki na wodę, bo w Lidlu mają tylko po półtora litra, a my chcemy taką, wiecie, pięć albo dziesięć litrów. Jaki mocny wiatr, nawet ja jako pasażer czuję, jak nas miota na boki. No i oczywiście znowu nawigacja nas posłała na drogi płatne.
Thank you.
osiem euro dziewięćdziesiąt. Zobaczmy, ile zapłacimy.
A card, please.
dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Czy ich popierdzieliło? Czy moje oczy dobrze widzą? Dzisiaj nasz wyjazd do jednej miejscowości kosztuje nas trzydzieści pięć euro. Czy ich powaliło? W dokumentach nasz kamper jest jako M jeden do trzech i pół tony i jak kupujemy gdzieś winietę, to zawsze musimy kupować jakby tak samo jak osobówki. I uważam, że liczenie ze względu na wysokość jest totalnie nie fair, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Idę teraz na zakupy. Gigi zostaje z dziećmi, bo Zojcia śpi. Wróciłam ze sklepu, lżejsza o sto dwadzieścia siedem euro. Czy bolało? Owszem. Ale też kupiłam dwie kawy i tak dalej, jak zwykle zapasy, kiedy drożej wychodzi. Ehm, I tak teraz sobie rozmyślamy, bo jesteśmy głodni teraz, a Gigi się podłączył do ładowarki do samochodów, żeby nam naładować baterię. I rozważamy, czy ryzykować, żeby coś ugotować tutaj na parkingu, czy nie. Mandat jest wysoki. Ale chyba zaryzykujemy, bo nie ma tutaj za dużo ruchu, no. Najgorsze jest to, że jak już zaczniemy, to ciężko to szybko schować.
Zrobiło się ciemno w międzyczasie, jak myłam naczynia. No i postanowiliśmy jechać dalej. Jedziemy dalej na południe, e, ponieważ teraz...
I want to go first to the Shell.
E, a, first, e, najpierw musimy zatankować gaz.
Yeah.
A jedziemy na południe, ponieważ e, generalnie przy wybrzeżu jest taki moment, że jest park narodowy, no i tam nie ma za bardzo jak zaparkować, tak więc jedziemy za ten park narodowy.
Why? Why?
Eh? There is a continuous line.
We are going the same direction.
Anyway. Anyway, jedziemy. <laughs> Dzień dobry, witajcie w naszej kuchni.
Hmm?
Dzisiaj się obudziliśmy... Mm, so-so. E, całą noc padało tak ulewnie, że aż się obudziliśmy w nocy, żeby spojrzeć przez okno, czy nie ma powodzi, bo naprawdę deszcz jak z horroru, ale byliśmy zainspirowani i zaparkowaliśmy na asfalcie. Ty. Na cemencie. <laughs> Na betonie, cokolwiek, na utwardzonej powierzchni. Um, więc nie mamy żadnego problemu dzisiaj. Nasz jedyny problem jest taki, że Enzo się chyba rozchorował, bo wczoraj o tym nie mówiłam, no bo kto chce o tym słuchać, nie są to piękne rzeczy, ale Enzo zwymiotował, jak jechaliśmy do Patras, um, mniej więcej przed tym mostem. I um, dzisiaj rano się obudził, był taki um, bardzo słaby, aż w końcu zszedł z łóżka i, i zwymiotował. I później wymiotował jeszcze kilka razy, a że jeszcze nic nie jadł w tamtym momencie dzisiaj, no to wiadomo, że to nie jest zatrucie pokarmowe, tylko jakiś wirus czy coś. Nadszedł czas, żeby jechać dalej. Jedziemy przez miejscowość, która ma właśnie takie typowe dla e, śródziemnomorskich krajów wąskie uliczki, ale jak się popieści, to się wszystko zmieści.
Everything is okay.
Zobaczcie, jak ciśniutko. Dobrze, że to jest jednokierunkowa, bo auta wszędzie poparkowane na prawo, na lewo. Ale uroczy sklepik w wiosce. W ogóle dużo uroczych sklepików. Tutaj też widzę jakiś taki konkret.
Bardzo ładnie tutaj. Ale w tych małych miasteczkach to po prostu znaleźć parking graniczy z cudem. Wczoraj się nie udało, ale dzisiaj udało się znaleźć gaz i zapłaciliśmy jakieś osiemnaście euro osiemdziesiąt trzy centy, czyli ile to będzie? Z osiemdziesiąt złotych? Coś takiego. Nie był, nie był pusty, pusty. Ile litrów jest napisane?
I think sixteen, sixteen fifty.
szesnaście. szesnaście i pół. szesnaście i pół litra. Jeden litr za euro czternaście centów. This is the most expensive gas we ever tank. Najdroższy gaz. Jest też woda. W ogóle w Grecji bardzo dużo jest tych kraników. Po prostu no, kraj idealny do kempingu. Szkoda tylko, że teraz zaczęli robić te zasady. Nie miam, nie mamy pustego, pustego zbiornika, więc nie trzeba będzie aż tak dużo lać. Gigi tam trzyma, bo nie pasuje rozmiar końcówki. No i jedziemy dalej. Normalnie jak byliśmy na dworze, to nam para z ust leciała, jak oddychaliśmy, a to dziwne, bo jest czternaście stopni. Skąd ta para? Ale się nawdychałam diesla przy, ładowa- przy nalewaniu wody, bo tam jest rura wydechowa. Mm, nium, nium, nium.